Cześć! Witajcie w kolejnym dniu mojej wycieczki na Podlasiu. Dzisiaj obejrzymy Puszczę Białowieską. Zapraszam do oglądania. Puszcza Białowieska. Wycieczka na Podlasie. Na początku, wjeżdżając do miejscowości Białowieża, możemy zaobserwować liczne tablice poświęcone pomordowanym osobom w czasie II wojny światowej. Z tyłu za nimi znajduje się cerkiew. Przy wejściu do Białowieskiego Parku Narodowego możemy zaobserwować budki. Najstarszy budynek Białowieży. Oto on. Park Pałacowy w Białowieskim Parku Narodowym jest w całości udostępniany dla turystów bez żadnej opłaty. Park Narodowy w Białowieży dzieli się na dwie części. Jest to rezerwat ścisły oraz właśnie ten park dostępny do zwiedzania. Do części rezerwatu ścisłego turyści mogą wejść jedynie z przewodnikiem. Naszej grupie trafił się bardzo fajny przewodnik. Grupy są 12-osobowe. Czym jest Puszcza Białowieska? Puszcza Białowieska to kompleks leśny położony na terenie Polski i Białorusi. Większa część znajduje się na terenie Białorusi. Odznacza się ona dużymi walorami przyrodniczymi i historycznymi. W Puszczy Białowieskiej zachowały się jedne z ostatnich i największych fragmentów lasu pierwotnego nizin europejskich. Więc jak to widzicie, jest to naprawdę unikat na skalę światową. Dlatego powinniśmy o nią dbać. Podczas wycieczki po niej mogliśmy powąchać różne rzeczy, przede wszystkim poobserwować tę piękną zieleń. Przewodnik nam wszystko opowiada. Mogliśmy posłuchać puszczy. Tam były różne odgłosy, od szumu wiatru przez śpiew ptaków. Puszcza Białowieska jest naprawdę śliczna. Zachęcam Was do odwiedzenia tego miejsca. W następnym filmie pokażę Wam rezerwat żubrów, które wcześniej znajdowały się w tej oto puszczy. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Zachęcam Was do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji. Cześć!